Zadanie na spokojnie. Rok 2025, matura podstawowa, zadanie czwarte. Czwarte, czyli o czym tu mówić? Wzory skróconego mnożenia. Widać? Pewnie, że widać. Widzimy dwa wzory skróconego mnożenia. A dodać b do kwadratu i a odjąć b do kwadratu. No i widzimy też dwie pułapki w postaci dwóch minusików. Jeden pomiędzy nawiasami, a drugi w środku. Być może ktoś się da to złapać? Nie, nie, nie. My się na to złapać nie damy. To do pracy. Przepisuję przykład. No i co? To jest nasze A, to jest nasze B z pierwszego wzoru, to jest nasze A, to jest nasze B z drugiego wzoru. No to cóż. 3x podniesione do kwadratu, dodać 2 razy 3x i razy 2, dodać 2 do kwadratu. A dobra, niech tam będzie w tym nawiasie. Odjąć. Otwieramy nawias, żeby właśnie nie dać się nabrać na tego pierwszego minusa. No to podobnie jak tam, 2x podniesione do kwadratu, odjąć 2 razy 2x razy 3 i dodać 3 do kwadratu. Jest? Jest. 3x w całości podniesione do kwadratu, czyli 3 razy 3 to 9x razy x, x kwadrat. No to 9x kwadrat. 2 razy 3x, 6x i razy 2 to 12x. No i tam będzie 4, to dość oczywiste. Odjąć. No, zostawiam znowu miejsce. Analogicznie 2x w całości do kwadratu, to już wiemy, to będzie 4x kwadrat. Odjąć 2 razy 2x razy 3, czyli to będzie odjąć 12x i dodać 9. Co teraz? Co teraz? Przepisujemy początek i pamiętamy, że jak pozbywamy się nawiasu, a przed nim stoi minus, to trzeba pozmieniać wszystkie znaki stojące w nawiasie. Czyli będzie co? Minus 4x kwadrat plus 12x i minus 9. Dalej już jest bardzo łatwo, bo podkreślamy wyrazy podobne. Wychodzi nam 9 odjąć 4, czyli 5x kwadrat. 12x i 12x to będzie razem 24x. I tu już możemy odważnie pozbyć się odpowiedzi A i B. I teraz pozostaje tylko ostateczne pytanie, czy odjąć 5, czy odjąć 13? No widać, że odjąć 5, ponieważ 4 odjąć 9 to na pewno nie jest minus 13, to jest po prostu minus 5. Tak podkreślam i wyliczam. I już. Zaznaczamy odpowiedź C i sprawa załatwiona. Koniec? W zasadzie tak, ale dla tych, którzy widzą to nieco inaczej, widzą w tym tylko jeden wzór skróconego mnożenia, dla nich mam to, co jest pod tą kreseczką. Jak to jeden?
Taki? No nie zupełnie. Może tak go napiszemy, to będzie go widać. A tak, bo naszym A jest, przepraszam, całe 3x plus 2, naszym b jest 2x minus 3. A, to aż tak to można zrobić? A można. A kwadrat minus b kwadrat to będzie a plus b razy a minus b. Czyli w dwóch nawiasach a plus b razy a minus b. Oczywiście pamiętamy, że to minus b musi mieć swój prywatny nawias. Tam, no nie minus b, tylko b musi mieć swój prywatny nawias, żebyśmy się nie pogubili. No to pierwszy nawias kwadratowy. 3x dodać 2x to będzie 5x. No i 2 odjąć 3 to będzie minus 1. 3x dodać 2 i zmieniamy po raz kolejny znaki minus 2x i dodać 3. No już zostawmy ten pierwszy nawias jako okrągły i będziemy mieli 3x odjąć 2x to jest x. No i tam będzie 2 dodać 3, czyli 5. I teraz wymnażamy. 5x razy x to jest 5x kwadrat. 5x razy 5 to będzie plus 25x. Minus 1 razy x to będzie minus x. I minus 1 razy 5 to będzie minus 5. No i widzimy, że jest 5x kwadrat. Wiadomo, że te 25x i 24 i 21x to będzie 24x i minus 5. Już się ten znaczek końca zadania pospieszył, ale tak, koniec zadania. Albo standardowo z dwoma wzorami skróconego mnożenia, albo może mniej standardowo z jednym, a może jest tak, że ten drugi sposób jest dla kogoś bardziej standardowy niż ten pierwszy. W każdym razie zadanie numer 4 zrobione. Dziękuję za uwagę.